Dzień dobry, dzisiaj bardzo dość nietypowy filmik, bo wróciłem na kanał. Tak, oczywiście wróciłem i dzisiaj sobie porozmawiamy o pewnej pani, która jest ode mnie no z jakieś 2-3 razy starsza na pewno, nie? Ela Gawin się nazywa.
Kurwa, pierdolisz.
Fotografka, dziennikarka i chuj tam wie, co jeszcze ona na swój temat wymyśliła. Hipokrytka i w ogóle, nie? Wszystko tam. Porozmawiamy sobie o niej, bo jest po prostu głupią babą. Nie, a tak poważnie, ja się pytam, o co tutaj właściwie chodzi? Dlaczego, kurde, obrażam jakąś 50-letnią starą babę, która utrzymuje się na starych, generalnie na mamie, z tego co wiem, państwie, bo przecież PiS jej, kurde, płaci 500 plus i 300 plus na wyprawkę, no to wiecie, ach, ach, och, ech i w ogóle. Chuj wie, z czego tam się jeszcze utrzymuje. Do normalnej roboty by pani poszła, jak to co niektórzy tutaj z kręgu, którzy tutaj z panią Elą mają tą dramę, się tutaj wypowiedzieli, tak, niektóre osoby. Na przykład taki Sergio Canneloni zrobił niedawno streama na dzień dzisiejszy, w momencie, w którym to nagrywam, no to było wczoraj, a w momencie, w którym odcinek jest publikowany, no to nie wiem kiedy to, za może, nie wiem, tydzień wcześniej, nie? Robił live'a, na którym gadał z Fabianem z kanału Okiem Fabiana, do którego link będzie w opisie, ale no jego filmu jeszcze nie widziałem, nie? I tam właśnie rozmawiali też sobie z naszą szanowną Elą Gawin, ha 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 ha. I się pytała Fabiana o, generalnie Sergia i Fabiana się pytała o to, ile razy przeżywali orgazm.
Dobra, Elka, zadawaj pytania, jak chciałaś.
Nie, bo w ogóle nie wiem, akurat musimy rozmawiać na mój temat, a ja się chciałam ciebie zapytać.
Musi pograć. Nie no proszę, ale nie no, to możesz mówić, co chcesz, nie?
Po prostu może opowiedzcie o jakichś swoich związkach z kobietami, bo to może ciekawe, nieudanych, bo może
Co? <laughs> Co to ma wspólnego? Ale co to ma wspólnego do rzeczy?
to jest jakiś punkt wyjścia do waszej twórczości filmowej na YouTube.
Lubię milfy, ale nie jesteś w moim typie niestety.
Porozmawiać o jakichś tematach prywatnych, prawda?
Ale co cię interesuje moje życie prywatne? Przepraszam bardzo.
Znaczy, co to ma do rzeczy?
No ty mnie wypytywałeś po prostu pół godziny o wszystko, no to
Nie, nie wypytywałem cię o wszystko.
być może twoi fani by chcieli wiedzieć na przykład ile razy w tygodniu przeżywasz orgazm?
Pytałem o... Ja myślę, że z tobą to by było ciężko.
No sorry, to czemu się śmiejecie, a wy
Generalnie no, z tego co wiem, oglądałem fragment live'a, bo drugi fragment będę oglądał, więc jeszcze jeden filmik na pewno się na temat pani Eli Gawin pojawi, ha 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 ha, pojawi się na pewno, ale powiem tak, że bardzo tam sobie Fabian z niej śmieszkował, czy lubi w dupę, czy nie.
Ty, Elka, słuchaj, a jak często normalnie sobie bierzesz gumowego przyjaciela, wkładasz?
że jesteście dobrzy, nie? Ale na swoich...
Jak już takie pytania.
Jak odpowiesz, to ja również mogę udzielić odpowiedzi. No wyluzujcie się troszeczkę, słuchajcie, ja
Jestem wyluzowany.
Nie, ja jestem wyluzowany, tylko ja nie rozumiem, po chuj ty spodnie
Ale zacznijmy może rozmawiać w ogóle o tym, o czymś na
Fabian, tak?
zaglądasz.
Mam dużo wielbicieli, a wy myślicie, że ludzie chcą słuchać o tych pierdołach, co mnie pytaliście, a może oni właśnie chcą
temat, nie?
O.
wiedzieć, ile razy Fabian średnio miesięcznie, tygodniowo przeżywa orgazm.
No nie wiem, to zależy jak na dziwki chodzę.
Biorąc
<laughs>
pod uwagę rok 2018, czy macie udane...
Ty, Elka.
Redystrybucję seksu.
Elka, ale co ty chcesz któregoś z nas zaliczyć, czy co?
No właściwie tak to wygląda trochę jakby, nie?
Nie?
No mnie już molestowała, więc uważajcie, chłopaki.
Elka, weź mi powiedz, jak dawno temu siadłaś ostatni raz na bolca?
Dobra, no inne pytanie. Okej, to wrócimy do tego pytania, skoro nie chcesz odpowiedzieć. Pytanie do Fabiana. Ile miałeś kobiet w życiu?
5.
Takich kochanek, że po prostu zrealizowanych.
Boże.
No 5. Wszystkie je realizowałem od tyłu.
Szczerze.
Słuchaj, a marzyłaś kiedyś o stosunku z Renatą Beger?
O Jezu.
Nie. Ale przecież możemy porozmawiać o tym, że ja na przykład mam takiego kolegę fotografa, z którym współpracuję i on na przykład mówi, że miał 500 kochanek miał na przykład, mówi.
A z Kaczyńskim? Sypiasz z nim? A spałaś z nim?
Tak. Ja chciałam coś powiedzieć Sergiowi.
Elka, lubisz w dupę?
To lubię?
Lubisz w dupę?
Chciałam coś odpowiedzieć Sergiowi.
No tak, to
Nie, nie lubię.
No dobra, to odpowiedz.
nie czekać, niech odpowie. No, słucham.
Tak.
Odpowiadając na pytanie Fabiana, nie lubię.
I generalnie powiem tak, <laughs> bardzo dobrze, ale no troszeczkę za ostro. Pan Fabian tutaj pojechał po Eli Gawin, <laughs> ha, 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 ha. Niedawno się tam rozpętała jakaś drama między Sergio, Jamezem, Czarem i naszą szanowną panią Elą Gawin. Tam jeszcze tam jakiś typ się, Hawaj się nazywa, czy jakoś tak, też pozdrawiam oczywiście. I też odnoszę się do filmów właśnie chłopaków. 50-letnia kobieta z brakami, która jest po rozwodzie, ma 7-letnie dziecko i tam jeszcze poruszała temat Henki to Henki. Teraz właśnie jestem po przeanalizowaniu filmu Jameza, który był bardzo śmieszny i też poruszał... Co on poruszał? Właściwie to samo, co... o czym teraz mówię. Po co ja się wypowiadam na ten temat? Kurde, nie powinno mnie tu być. Milczar mnie już dawno zjadł, elo.
Więc ponieważ dzisiaj mamy jubileusz, 10. odcinek Przeglądu Tygodnia i dramę z Elą Gawin, postanowiłem odpowiedzieć na kilka jej komentarzy z YouTube'a i Face'a. Zacznijmy od pewnego komentarza spod filmu o niej. Zaistnienie przestrzeni YouTube poprzez wyśmiewanie i kpienie z innych vlogerów w szmatławy styl TVN. Wątpię, że TVN wyśmiewa vlogerów. Nawet wątpię, że TVN wyśmiewa kogokolwiek bez podania argumentów. Prędzej TVP, które tak ubóstwiasz. Ten film miał być o kiepskiej, więc uszanuj to, że poświęcam tobie ten czas i nie zawiedź mnie. W końcu odpowiadam na komentarze, które są twoje, a ty lubisz rozgłos, prawda? Sergio Canneloni, przeciętny mężczyzna z wadą wymowy, nadwagą i bez mikrofonu. Hej, hej! Mówi to poniżej przeciętna 50-latka, która ma sflaczałe ciało, jąka się i ma filmy w 360p! Hipokryzja w najczystszej postaci! Poza tym możesz i mieć wyższe wykształcenie, w co wątpię, ale coś mi mówi, że nie masz podstawowego! Patrząc na twoje literówki, nieumiejętność poradzenia sobie z krytyką oraz fochanie się o wszystko i pozywanie ludzi, jesteś na najniższym szczeblu społeczeństwa.
A tak poważnie, nie? To naprawdę, no... Ta kobieta to jest przykład naprawdę takiej typowej patologii, gdzie no nie da się ukryć, ona ma po prostu problem z zaakceptowaniem siebie, mogę tak to powiedzieć? Chyba mogę tak to powiedzieć. Nie mam tutaj znaczących argumentów, bo przeanalizowałem to sobie pierwszy raz, oglądałem te filmy chłopaków pierwszy raz i trudno mi coś na ten temat więcej powiedzieć, ale mogę powiedzieć, <laughs> że się zgadzam z chłopakami.
Żal ci, że ktoś chwali rząd za inicjatywę 300+.
Nikomu nie jest żal. Jesteś po prostu idiotką, która nie wie albo nie rozumie, że pieniądze, które ci dali, komuś muszą zabrać. A ja nie chcę płacić podatków, by taka patologia jak ty, patologia, bo tak nazywa się osoby, które chwalą się tym, że żyją na garnuszku państwa, mogła utrzymać córkę. By tego 300 plus nie było. Wciąż miałabyś te same pieniądze, tylko nikt by ci nie powiedział, że ci je dał, bo nikt by ci ich nie zabrał. Ale każdy, kto ma mózg, to potrafi zrozumieć.
No ale naprawdę, no ta kobieta nie ma po prostu dystansu do siebie jak ja w roku 2015-2016, kiedy ja zaczynałem. Powiem pani Elu z własnego doświadczenia, że nie warto się przejmować hejtem. Komentarz typu masz słabą jakość filmu, zainwestuj, nie wiem, w lepszy mikrofon, chociaż nie wiem, jaki pani ma mikrofon, bo nie oglądałem pani filmów, nie? To nie jest hejt, to jest po prostu porada. Tutaj się właśnie teraz odniosę do filmu Hawaja, gdzie on tam powiedział, że te filmy robią się coraz gorsze z dnia na dzień, bo po prostu pani Ela Gawin nie potrafi siebie zaakceptować.
Trochę to jest takie, szczerze mówiąc, żenujące, że ona chce oprzeć swoją sławę na ciągłych słabych aferkach, no bo szczerze mówiąc to są mega słabe aferki. Ciągle się dopierdziela o to samo, ciągle mówi, że Platforma ją prześladuje, że tylko dlatego, że zagłosowała na PiS, że ona się stara, że ona robi zarąbiste filmy, że nic nie ma sobie do zarzucenia. No takie podejście moim zdaniem jest trochę krótkowzroczne i krzywdzące. No tak, moim zdaniem sama siebie krzywi, bo jak widać po jej kanale, po jej twórczości, działa to odwrotnie na nią. Wyniszcza ją, jej rodzinę, ma coraz mniej energii, coraz gorzej wygląda na tych filmach, coraz gorsze te filmy są, szczerze mówiąc, coraz dłuższe, no, coraz większe pauzy są w tych nagraniach.
A czekam właśnie na pozew ze strony też pani Eli Gawin, ha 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 ha. Więc no, <laughs> po tym filmie na pewno pani Ela się nie pozbiera. Tak ją zjadę, że nie wróci na YouTube'a. Powiem pani tylko, jak pani chce coś nagrywać na YouTubie, to niech pani najpierw nabierze dystansu do siebie, zainwestuje pani w lepszy sprzęt. Sam nie mam dobrego. Niech pani zainwestuje w lepszy sprzęt, w lepsze wszystko, żeby po prostu pani kanał piął się w górę. I najlepiej jakby pani odpowiedziała na nasze filmy, to może pani w końcu zdobędzie te upragnione 1000 subów. Jakim cudem pani ma więcej subskrypcji ode mnie? A co do pani kierunku, jaki pani ma ustawiony na swoim profilu na Facebooku, szanuję, bo ja też na fotografa poszedłem właśnie. Tak to jest, że po prostu nabierz do siebie dystansu, kobieto, I nie upokarzaj swojego dziecka, bo będzie twoje dziecko miało przerąbane. Tak jak już wszyscy to powiedzieli, Jamez powiedział, Sergio powiedział, Hawaj powiedział. Jeszcze niech Milczar powie i Grzelcu, że to dziecko będzie miało przerąbane w szkole. Nawet już pewno ma, bo kurde matka upokorzyła je bardziej jak niż rok tego, Miszora.
Pierdol się.
No naprawdę, no twoje dziecko będzie miało po prostu przejebane, no mogę tak powiedzieć, no przejebane będzie miało twoje dziecko, bo upokarza pani swoje dziecko, jeszcze kurde jakieś erotyczne sceny w swoich filmach ponoć tutaj wystawia, kurde nie wiem, w wannie się kąpie pani czy co. Szczerze mówiąc, ja już mam dość gadania na temat Eli Gawin. Chłopaki zrobią osobną recenzję na ten temat, może dołączą się do mojego filmu. Nie wiem, serdecznie pozdrawiam chłopaków, których wymieniłem. Link do kanału wszystkich panów oraz do kanału Eli Gawin oraz do źródeł, które tutaj są przeze mnie udostępniane, będą w opisie. Tymczasem dość pierdolenia o Eli Gawin. Może nagram jeszcze jeden odcinek. Nie było tutaj znacznych argumentów, ale powiedziałem swoje zdanie, co sądzę o tej kobiecie i naprawdę, jeżeli pani nie ma dystansu, jeżeli kurwa nie masz dystansu do siebie, to proszę wypierdalać, tam są drzwi. Tam są drzwi. Tam są kurwa drzwi i proszę wypierdalać z YouTube'a. Mi też kurwa mówią, żebym wypierdalał z YouTube'a. Wypierdoliłem przez ostatnie 4 lata? Nie kurwa. Jeżeli pani nie może nabrać dystansu do siebie przez, nie wiem, najbliższe 3 lata, no to nie ma tutaj dla pani miejsca. Dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie. Może pani na mnie też coś napisać, jakiś durny post. Mam to kurwa w dupie. Do widzenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć. I pozdrawiam chłopaków.